Jesień 1940 roku. Kamieniołom Zakrzówek na obrzeżach Krakowa. Słońce jeszcze nie wzeszło, ale setki mężczyzn już idą w milczeniu po mroźnych ulicach. W rękach trzymają łopaty i kilofy. Na twarzach mają piętno zmęczenia i oporu. Wśród nich młody dwudziestolatek, który powinien być na uniwersytecie studiując literaturę. Karol Wojtyła to teraz tylko kolejny numer w nazistowskiej maszynie niewolniczej. Kolejny Zwangsarbeiter, robotnik przymusowy. Ale naziści nie wiedzieli, że zmuszają przyszłego papieża do dźwigania kamieni. Nie wyobrażali sobie, że każde uderzenie kilofem kuje nie tylko skały, ale duszę świętego. To historia o tym, jak Jan Paweł II odkrył świętą godność ludzkiej pracy. O tym, jak młody intelektualista nauczył się kochać robotników, dźwigając kamienie pod nazistowskim batem. Witajcie w piekle, które nauczyło papieża kochać robotników świata. Aby zrozumieć, jak Karol trafił do kamieniołomu, musimy wrócić do początku 1940 roku. Nazistowska okupacja Krakowa konsolidowała się, a wraz z nią przyszły coraz brutalniejsze prawa. Dekret generalnego gubernatorstwa, podpisany przez Hansa Franka, był jasny i bezlitosny. Wszyscy polscy mężczyźni między 18 a 60 rokiem życia musieli pracować obowiązkowo dla niemieckiej Rzeszy. Kto się sprzeciwił, był aresztowany i wysyłany do obozów koncentracyjnych. Nie było wyboru. To było niewolnictwo przebrane za wkład w wysiłek wojenny. Karol w wieku 20 lat otrzymał swoje wezwanie pod koniec września 1940 roku. Oficjalny papier z nazistowską pieczęcią nakazujący stawić się w kamieniołomie Zakrzówek o 6 rano 1 października. Ojcze, powiedział tego wieczoru, pokazując dokument, przyszła moja kolej. Karol senior, teraz 61-letni, spojrzał na papier z oczami pełnymi powstrzymywanych łez. Jego syn, błyskotliwy młodzieniec, który marzył o literaturze i teatrze, miał zostać zredukowany do robotnika fizycznego. Synu, powiedział załamanym głosem, pamiętaj zawsze, można cię zmusić do łamania kamieni, ale oni nigdy nie mogą złamać twojej duszy. Jesteś Polakiem, jesteś katolikiem, jesteś wolny w środku, bez względu na to, co zrobią z twoim ciałem. Te słowa zostały na zawsze wyryte w sercu Karola. Następnego ranka, ubrany w stare ubrania i niosąc pudełko z suchym chlebem, Karol po raz pierwszy szedł w kierunku kamieniołomu Zakrzówek. To był początek 4 lat, które całkowicie zmieniły jego rozumienie pracy, godności ludzkiej i solidarności. Kamieniołom Zakrzówek był brutalnym kompleksem przemysłowym. Ogłuszające maszyny, ciągłe eksplozje, duszący pył. A w środku tego piekła setki polskich mężczyzn wydobywających wapień z ziemi prymitywnymi narzędziami.
Karol został przydzielony do najcięższej pracy – przenoszenia kamieni łamanych przez bardziej doświadczonych więźniów. Bloki po 20-30 kg, które musiały być transportowane taczkami na długie odległości. Jego ręce, przyzwyczajone do trzymania książek i piór, teraz trzymały łopaty i kilofy. Jego plecy, które pochylały się nad Szekspirem i Mickiewiczem, teraz pochylały się pod ciężarem ostrych kamieni. Niemiecki nadzorca, brutalny człowiek nazwany Hauptmann Schmidt, wyjaśnił od pierwszego dnia, że Polacy nie są uważani za istoty ludzkie. Jesteście roboczymi zwierzętami, krzyczał po niemiecku. Pracujcie szybciej albo pojedziecie do Auschwitz. Groźby nie były puste. Wszyscy wiedzieli, że obóz koncentracyjny był zaledwie 60 kilometrów stąd. Strach był narzędziem tak rzeczywistym jak kilofy. W pierwszych dniach Karol ledwo mógł skończyć zmianę. Jego ręce krwawiły, plecy bolały nie do zniesienia, jego mięśnie nigdy nie były tak testowane. Nie wiem, czy dam radę, wyznał ojcu pierwszej nocy, pokazując poranione dłonie. Dasz radę, odpowiedział Karol senior z mocą. Bo masz coś, czego oni nigdy nie mogą ci zabrać. Wiarę w Boga i miłość do Polski. Ale to właśnie w kamieniołomie Karol odkrył coś, co na zawsze zmieniło jego wizję świata. Naturalną solidarność robotników. Mężczyźni, którzy pracowali u jego boku, pochodzili ze wszystkich klas społecznych. Były tam profesorowie uniwersyteccy, prawnicy, lekarze, ale także robotnicy, chłopi, rzemieślnicy. Nazistowskie niewolnictwo zrównało wszystkich. Jan Tyranowski, 40-letni krawiec, który miał stać się duchowym mentorem Karola, pracował w sekcji transportu. To on nauczył młodego byłego studenta pierwszych lekcji przetrwania. Karol powiedział trzeciego dnia, gdy zobaczył chłopaka zataczającego się ze zmęczenia: próbujesz pracować ciałem, musisz nauczyć się pracować duszą. Jak to? Zapytał Karol zaintrygowany. Ofiaruj każde uderzenie kilofa Bogu. Przemień tę przymusową pracę w modlitwę. Oni mogą zniewolić nasze ciała, ale nie mogą uniemożliwić nam czynienia z tego aktu miłości. Ta rozmowa zrewolucjonizowała doświadczenie Karola w kamieniołomie. Zamiast tylko łamać kamienie, zaczął modlić się podczas pracy. Każdy przeniesiony kamień stał się ofiarą. Każda kropla potu kroplą miłości do Boga i Polski. Ale była też praktyczna solidarność. Gdy robotnik był chory lub ranny, inni dyskretnie wykonywali jego pracę, żeby nie został ukarany. Gdy komuś brakowało jedzenia, wszyscy dzielili się swoimi nędznymi racjami. Franciszek Labus, doświadczony robotnik, nauczył Karola, jak chronić ręce szmatami, jak dźwigać ciężar, nie uszkadzając pleców, jak oszczędzać energię podczas 12-godzinnej zmiany. Uniwersytet to jedno, powiedział Franciszek z sardonicznym uśmiechem. Ale prawdziwe życie uczy się tutaj, dźwigając kamienie. I Karol się uczył. Nie tylko technik pracy, ale głębokich lekcji o godności ludzkiej, o oporze, o tym, jak zachować człowieczeństwo w nieludzkich warunkach.
W 1941 roku Karol został przeniesiony do fabryki chemicznej Solvay, kompleksu przemysłowego jeszcze bardziej niebezpiecznego niż kamieniołom. Tutaj, zamiast łamać kamienie, miał do czynienia z toksycznymi chemikaliami produkującymi sodę kaustyczną. Warunki były piekielne. Chemiczne opary paliły płuca, ciepło pieców było duszące, wypadki były częste i poważne. Wielu robotników rozwijało choroby płuc, które zabijały ich powoli. Karol został przydzielony do przenoszenia worków wapna i węglanu sodu, materiałów, które paliły skórę i drażniły oczy. Zmiana nocna od 18 do 6 rano była szczególnie brutalna. Ale to właśnie w Solvay Karol miał jedno z najbardziej transformujących doświadczeń swojego życia. Pewnej nocy, niosąc ciężki worek, potknął się i upadł. Worek pękł, rozpraszając żrącego wapna na jego twarz i ramiona. Ból był nie do zniesienia, jak płynny ogień palący skórę. Współpracownicy pobiegli na pomoc, płucząc jego twarz wodą, nakładając błoto, aby złagodzić poparzenie. Nikt nie wezwał nadzorcy. Wiedzieli, że ranny robotnik zostanie po prostu zastąpiony. Dlaczego mi pomagacie? Zapytał Karol, wciąż drżąc z bólu. Bo jesteśmy braćmi, odpowiedział Józef Kydryński, weteran robotnik. Naziści chcą przemienić nas w zwierzęta, sprawić, żebyśmy konkurowali jeden z drugim. Ale kiedy sobie pomagamy, udowadniamy, że wciąż jesteśmy ludźmi. Tej nocy z poparzeniami twarzy i łzawiącymi oczami Karol zrozumiał coś fundamentalnego. Klasa robotnicza nie była tylko teorią socjologiczną. To była rzeczywistość z krwi i kości, solidarności i poświęcenia. Lata później jako papież powiedział: Nauczyłem się w fabryce, że praca nie degraduje człowieka. Degraduje niesprawiedliwość, wyzysk, brak godności. Ale kiedy robotnicy jednoczą się w miłości i solidarności, ujawniają najpiękniejszą twarz ludzkości. Praca jako nazistowski niewolnik nie oznaczała tylko przetrwania. Dla Karola i jego towarzyszy oznaczała opór. Opór nie zawsze był dramatyczny. Czasami po prostu utrzymywał człowieczeństwo w nieludzkich warunkach. Innym razem były to małe akty sabotażu, które przechodziły niezauważone. W Solvay Karol uczestniczył w unikalnej formie oporu – zachowaniu polskiej kultury. Podczas krótkich przerw na posiłek robotnicy zbierali się w małych grupach. Karol recytował z pamięci wiersze Mickiewicza i Słowackiego. Inni śpiewali polskie pieśni ludowe cicho. Mogą nas zmuszać do pracy jak niewolników, mówił Karol, ale nie mogą nam zabronić być Polakami. Co ważniejsze, zorganizowali tajne kręgi modlitwy. Katolicy, protestanci, a nawet niektórzy Żydzi, którzy zdołali ukryć swoją tożsamość, spotykali się, aby modlić się razem.
Tyranowski, mistyczny krawiec, prowadził tę sesję modlitwy. To on wprowadził Karola w karmelitańską duchowość, do pism świętego Jana od Krzyża i świętego Teresy od Jezusa. Zobacz, mówił Tyranowski podczas jednego z tych tajnych spotkań, Bóg pozwolił nam przeżyć to piekło z jakiegoś powodu. Naszą misją jest odkrycie jakiego. Dla Karola, pracującego 12 godzin dziennie w brutalnych warunkach, te słowa były jak woda na pustyni. Zaczął postrzegać swoją przymusową pracę nie jako przekleństwo, ale jako szkołę. Szkołę cierpienia, która przygotowywała go do czegoś większego. 4 lata. Od października 1940 do sierpnia 1944 roku Karol Wojtyła pracował jako nazistowski niewolnik. 4 lata, które mogły zniszczyć obiecującego młodzieńca. Zamiast tego wykuły przyszłego papieża. Podczas tych brutalnych lat Karol odkrył prawdy, których żaden uniwersytet nie mógł nauczyć. Nauczył się, że godność ludzka nie pochodzi ze statusu społecznego, ale z wewnętrznej wartości każdej osoby. Zrozumiał, że praca, nawet najcięższa, może być formą modlitwy. Co najważniejsze, rozwinął głęboką miłość do robotników świata. Nie teoretyczną czy pobożną miłość, ale miłość zrodzoną ze wspólnego doświadczenia cierpienia i solidarności. W 1947 roku, gdy wojna zaczęła zmieniać bieg, Karol podjął decyzję, która wszystkich zaskoczyła. Zamiast próbować wrócić do studiów uniwersyteckich, zdecydował się wstąpić do tajnego seminarium. Praca w kamieniołomie i fabryce nauczyła mnie czegoś fundamentalnego, wyjaśnił ojcu. Bóg nie jest tylko w bibliotekach i uniwersytetach. Jest szczególnie obecny w cierpieniu biednych i wyzyskiwanych. Jeśli mam być kapłanem, chcę być kapłanem, który rozumie ból robotników. W następnym odcinku odkryjemy, jak Karol znalazł jeszcze bardziej niebezpieczną formę oporu – tajny teatr. Jak grupa młodych aktorów ryzykowała życiem, aby utrzymać przy życiu polską kulturę. I jak sztuka stała się bronią przeciwko nazistowskiej brutalności. Młody niewolnik przemieniał się w przywódcę, a jego prawdziwe powołanie wreszcie się rodziło.